Siemaneczko, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zamówić modyfikację do gry Car Parking Multiplayer ze strony C P M F R, czyli Car Parking Multiplayer First Response. A więc zapraszam Was do oglądania. Na samym początku będziemy musieli zaktualizować naszą grę do najnowszej wersji. W tym celu przechodzimy do sklepu Google Play i wpisujemy Car Parking Multiplayer. Gra musi być zaktualizowana do najnowszej wersji oraz nie obejmować programu beta testów, ponieważ w innym przypadku administrator nie będzie się mógł z Wami połączyć, aby zrealizować Wasze zamówienie. Następną rzeczą to jest dowiedzenie się, jakie mamy I D gracza. Aby to sprawdzić, przechodzimy do gry Car Parking Multiplayer, a następnie klikamy Start, gra online i po lewej stronie w górnym rogu ekranu będzie widniało nasze I D gracza. Zapisujemy sobie je na kartce lub zapamiętujemy. Skoro już to mamy z głowy, no to wychodzimy z aplikacji. No i teraz należałoby zamówić jakąś modyfikację. Link do strony z modyfikacjami do Car Parkinga macie zamieszczone w opisie filmu oraz w sekcji z komentarzami. Więc przechodzimy na tą stronę. No i tutaj na górze macie pasek pomocy. E, możecie sobie tu-, tutaj wejść, jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy. E, tutaj wszystko piszę to, co ja właściwie teraz mówię, bo to jest, y, tylko forma tekstowa. To, to wszystko jest to samo, co ja teraz mówię. No ale macie i formę wideo, jak i tekstową. Po rozwinięciu menu macie też różne ciekawe opcje, które warto obczaić. Dobrze, jak zamówić modyfikację? No, przydałoby się znaleźć jakąś interesującą nas kategorię lub ze sekcji nowe i zaktualizowane modyfikacje. Stąd również możecie sobie wybrać jakąś odpowiadającą Wam modyfikację. Przejdźmy zatem do sekcji kategorii i wybierzmy kategorię na przykład policja. No i z tej listy wybieramy modyfikację, która nas interesuje. Załóżmy, że interesuje nas Fiat Doblo dwa w nowych barwach policyjnych. Więc klikamy i zostaniemy przeniesieni na podstronę tej modyfikacji. No i tutaj oczywiście macie galerię zdjęć. Możecie sobie poprzeglądać, jak ta modyfikacja się prezentuje.
No i oczywiście macie opis modyfikacji, informacje, no i najważniejsza część, czyli kreator zamówienia. W tym kreatorze będziemy tworzyć nasze zamówienie. I możemy również pobrać, pobrać modyfikację z sekcji pobieranie manualne, ale tym zajmiemy się w osobnym odcinku. Wszystkie odcinki są zawarte w playliście Car Parking Multiplayer First Response. Przejdźmy do naszej sekcji kreatora zamówienia i pierwsze co, to podajemy nasze I D gracza. Więc wprowadzamy sobie I D gracza, w moim przypadku będzie to I V cztery dwa siedem zero sześć jeden. Jeżeli wprowadzicie pełne I D, no to powinno być zaznaczone na zielono. I tutaj macie konfigurator waszej modyfikacji. Jest to radiowóz, więc możemy dobrać odpowiednie konfiguracje do radiowozu, czyli zmienić numer taktyczny, czyli możemy wybrać prefiks wojewódzki, niech będzie to na przykład województwo opolskie, bo czemu nie. No i numer radiowozu oczywiście możemy sobie zmienić, na przykład pięćdziesiąt trzy, zero oczywiście będzie dopisane. I możemy wybrać typ, na przykład Wydział Ruchu Drogowego lub zwykła komenda policji. Belkę świetlną możemy sobie wybrać, którąś spośród tych trzech, możemy bez. Możemy wybrać stroboskopy, czyli te, co są w kratce, i stroboskopy wewnętrzne, czyli te, co są na szybie. Możemy wybrać generator sygnałów, czyli modulator. To są dźwięki z gry. Macie pełną listę. No wybierzmy sobie na przykład drugą pozycję. Następnie mamy naklejki. Akurat ta modyfikacja nie przyjmuje tych konfiguracji, więc będzie wybrane domyślne oklejenie. Możemy wybrać kolor auto. Będzie w, raczej w starszych radiowozach, nie tych nowych. No i dobrze, skoro już wybraliśmy konfigurację naszej modyfikacji, no to możemy wygenerować kod naszego zamówienia, klikając w zielony przycisk Wygeneruj kod.
Pojawi nam się wygenerowany kod, który teraz należałoby skopiować i przesłać administratorowi do zrealizowania. Kod możemy wysłać za poś-, za pośrednictwem Gmaila, Facebooka oraz Discorda. Teraz Wam pokażę, jak to wszystko wysłać. Jeżeli chcemy to wysłać za pośrednictwem Gmaila, no to klikamy na jego ikonkę. Klikamy otwórz w aplikacji. Temat maila będzie automatycznie dobrany. No i waszym zadaniem będzie tylko wklejenie skopiowanego kodu i wysłanie wiadomości do administratora. Jeżeli chcecie to zrobić za pośrednictwem Facebooka, no to klikacie na jego ikonkę. Zostaniecie przeniesieni na oficjalną grupę Car Parking Multiplayer First Response do sekcji przesyłania kodów. To jest post, w którym możecie przesyłać swoje wygenerowane kody w sekcji z komentarzami. Możecie równie dobrze przejść na grupę i utworzyć post anonimowy z wygenerowanym kodem oczywiście. Aby to zrobić, klikacie weź udział anonimowo. Wtedy administrator rozpatrzy wasze zamówienie. Jeżeli chcecie przez Discorda, no to klikacie na ikonkę Discorda i zostaniecie przeniesieni na kanał zamówienia. No i tutaj wpisujecie kod i przesyłacie. I administrator w ciągu dwudziestu czterech godzin będzie rozpatrywał wasze zamówienie. Po wysłaniu kodu administratorowi i uzgodnieniu jakiejś tam godziny, tak wygląda przykładowa konwersacja. No jeżeli umówiliście się z administratorem na przykład na godzinę osiemnastą, no to y, uruchamiacie grę o godzinie osiemnastej i tworzycie pokój na serwerze. Załóżmy, że jest już godzina osiemnasta, więc uruchamiamy grę. Klikamy Start, gra online. Wybieramy dowolną mapę, niech będzie to miasto. I teraz y, klikacie przycisk Only for Friends, czyli tylko dla znajomych. Nie podajecie żadnego hasła, ponieważ administrator nie będzie mógł się z wami połączyć, więc tworzycie pokój bez hasła. Klikamy Start.
No i teraz pozostało tylko czekać na administratora. Pamiętajcie o tym, aby wprowadzić prawidłowe I D gracza oraz upewnijcie się, że wasze konto nie jest zbanowane, na przykład przez cheatowanie w grze, ponieważ administrator wtedy nie będzie mógł się z wami połączyć. Kiedy administrator dołączy do waszego pokoju, no to powinien podjechać do was waszą zamówioną modyfikacją, no czyli tym pojazdem, i sprzeda tą modyfikację za niewielką cenę, na przykład za tysiąc dolarów. Każda modyfikacja na mojej stronie kosztuje tysiąc dolarów z powodu zabezpieczeń antycheaterskich. Pojawi się taka ikonka, więc klikacie w nią i, akceptuj-, i akceptujecie zakup. Teraz musicie odczekać dziesięć sekund, dopóki ta ikonka nie zniknie. Jeżeli znikła, no to możemy opuścić grę i cieszyć się naszą zakupioną modyfikacją. A więc w tym poradniku to by było na tyle, więc jeżeli ten poradnik Wam się okazał być pomocny, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A no i tak, co z tablicą? Tablicę niestety będziecie musieli wykonać sami, ale nie martwcie się, ja zawsze przychodzę z pomocą i moje poradniki. Link do poradnika, jak z-, zrobić tablicę rejestracyjną, znajdziecie w opisie filmu oraz karcie u góry tutaj po prawej stronie ekranu. A więc to wszystko. Trzymajcie się, do następnego i cześć!